Przez drogę walczymy z mrokiem. Chcemy wiecznej ciszy. Pali się nasz most. Dookoła przyciąga różne rzeczy. Aura wchłania się, a wszystko widać nabiera sensu. Ach, pragnę ciszy, chcę ciszy, nie dam się, chcę milczący spokój. Pragnę ciszy, chcę ciszy, nie dam się, chcę milczący spokój. Milczący spokój. Przez morze szczerości wyznać chcę Tobie, że nasz świat nigdy nie zgaśnie, zgaśnie. Że zawsze będzie jasno i będzie się migotać, jak będzie dobrze. Niczym perła szczęścia, która nigdy nas nie opuści. Pragnę ciszy, chcę ciszy, nie dam się, chcę milczący spokój. Pragnę ciszy, chcę ciszy, nie dam się, chcę milczący spokój. Milczący spokój. Chcę milczący spokój. Ten niebywały, prawdziwy, milczący spokój.